Ja mam pytanie do pana senatora Ciocha, ponieważ tak, ukazywały się jakieś informacje o sprzeczności interesów. W związku z tym mam do pana pytanie, czy pan był w jakiś sposób zatrudniony przez Kasę Krajową, w jakiś sposób, albo czy pana kancelaria adwokacka realizowała jakieś zlecenia? Jeżeli tak, to czy to w tej kadencji, poprzedniej kadencji?
Tak.
Proszę bardzo.
Więc, panie marszałku, tu pragnę oświadczyć, że ja wykonuję mandat senatora społecznie. Działalność związaną z prowadzeniem kancelarii prowadzę nieprzerwanie od dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jeżeli chodzi o stosunek zatrudnienia, nigdy nie wchodził w rachubę, ponieważ jestem zatrudniony tylko i wyłącznie na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim Jana Pawła drugiego do października dwa tysiące dwunastego roku. Byłem zatrudniony także na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej. Teraz jeżeli chodzi o współpracę z Kasą Krajową, to wszyscy wiedzą, to nie jest żadna tajemnica. Wiele opinii ekspertyz spisałem. W poprzedniej kadencji brałem czynny udział w pracach nad ustawą, która została uchwalona, która weszła w październiku w życie. A jeżeli chodzi o moje rozliczenia, to oczywiście, tak jak w przypadku kancelarii, która jest indywidualna, na podstawie umów zlecenia są wystawiane faktury vatowskie.
Dziękuję.
Proszę bardzo.